Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się The Operator, w serii, która zwie się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i w tym tygodniu jest to jeden tytuł, The Operator, właśnie na który patrzycie w tym momencie, który do zdobycia jest od minionego czwartku dziewiętnastego czerwca do najbliższego czwartku dwudziestego szóstego czerwca do godziny siedemnastej. Wtedy będzie zmiana banana i wjeżdża Sable, więc wszystkich zainteresowanych zapraszam za tydzień. Sable do wzięcia już było. Linki oczywiście przypięte na dole w komentarzu i pamiętajcie, że jak zawsze aktywny jest tag kreatora Wizzu Epic. W tym momencie wystartowały oszczędności w Epic od dziewiętnastego czerwca do trzeciego lipca do godziny siedemnastej. Jest mnóstwo gier na promocjach. Jeżeli ktoś byłby... O, Alice jest! A, nice, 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 nice. Już widzę, na co przeputam rezerwową gotówkę. To jest świetne. Lost in Random, z tego bym nawet sobie nagrał. Zrobili mnie teraz, zrobili mnie, na co innego miałem wydawać kasę. Demet, będę miał jednego pada mniej. O, well, chyba że promocja będzie. Dobra, nie, muszę sprawdzić. Parę rzeczy muszę sprawdzić. Przy okazji też podkręcony jest zwrot z wydanego hajsu z pięciu zwyczajowych pięciu procent na dwadzieścia procent, więc jeżeli ktoś zastanawiał się nad złapaniem blessingów, tego typu rzeczy, to jest dobry moment. Przejdźmy do tego, z czym się je The Operator. Jest to gierka, która w większości sklepów internetowych pojawiła się w okolicy lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Producentem jest Bureau osiemdziesiąt jeden i również wydawcą Bureau osiemdziesiąt jeden jest wraz z Indienova. Na potentacie growym na Steamie ma dwieście świeżych recenzji, bardzo pozytywne, osiemdziesiąt siedem procent z tego jest pozytywnych i wszystkie recenzje sześć tysięcy trzydzieści dziewięć, dziewięćdziesiąt dwa procent z tego pozytywnych jest. Jeżeli chodzi o dodatki D L C, różne kombinacje, to to co daje Epic to jest pełna edycja, nic więcej tu do złapania nie ma. A jeżeli chodzi o to kim i z czym, to gramy jako z góry ustalona postać, chociaż to nie ma większego znaczenia. Evan Tanner się zwie nasz agent F D I. Tak, F D I, bo nie F B I, <laughs> bo nie sięgamy aż tak daleko, nie udajemy, że bawimy się w Federalne Biuro Śledcze, chociaż dosłownie bawimy się w Federalne Biuro Śledcze. Zahaczając o fabułę, zaczynamy od przesłuchania. Lampy w nasze oczy, jest parę dziwnych pytań, czy wierzymy w U F O i inne tego typu akcje, więc tia, a potem lecimy do rozgrywki i do grywalności przechodząc. Jest to gra, która mniej lub bardziej symuluje zabawę w operatora F B I, czyli dzwonią do nas agenci polowi z pytaniami, co robić w danej sytuacji, albo znaleźli zwłoki, mają takie zdjęcie i mamy to zidentyfikować, więc my dostajemy materiał, oglądamy go, łączymy kropki ze sobą. Na samym początku jest to mega proste, trzeba znaleźć rejestrację, na kogo samochód jest zarejestrowany, jak się nazywa, gdzie jest jego adres i podajemy, wiecie, kawałek po kawałku. A potem zaczynają się robić ciekawsze rzeczy, na przykład samochód był kradziony, albo w tym domu mieszka więcej niż jedna osoba, więc z tego samochodu mógł skorzystać ktoś inny. Jest bardzo dużo fajnych rzeczy, zagrań, chociaż sama rozgrywka jest niezwykle prosta. Wybieracie jedną z dostępnych opcji, klikacie, Albo zalicza, albo wywala wam błąd. Macie nad sobą supervisora, człowieka, który was nadzoruje, do którego możecie wysyłać jakieś zapytania i to właściwie jest cała gra. Łączenie kropeczek ze sobą. Jeżeli chodzi o sterowanie, to klawiatura i myszka, w sumie głównie myszka, bo będziemy klikali, czasem coś trzeba napisać, na przykład imię danej postaci zweryfikować w bazie danych, sprawdzić odciski palców. Jeżeli chodzi o strefę wideo, to jest minimalistyczna tak bardzo jak się da, kilka okienek, wygląda to troszeczkę, troszeczkę jak fajny theme do Windowsa dziewięćdziesiąt pięć, więc co ja mogę? Nic nie mogę, wygląda wystarczająco. Jeżeli chodzi o strefę audio, tutaj też nie ma żadnych zaskoków, całkiem niezły voice acting, te elementy muzyczne, które są, nie są zachwycające, ale też nie są jakieś wybitnie słabe, więc to raczej bym powiedział na tak jak na taki indyczek. Co do bugów, nie natknąłem się na żadne, nie mówię, że nie ma, tylko po kilkudziesięciu minutach mojej rozgrywki na nic nie natrafiłem. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, to jest bardzo ciekawy indyczek, raczej nietypowy, wydaje mi się, że to jest fajne do pochillowania wieczorem. To ogólnie jest gra, która uczy ludzi czytania ze zrozumieniem, bo wszystkie odpowiedzi macie na ekranie, tylko trzeba ze zrozumieniem przeczytać, co od nas chcą, a potem odpowiednio połączyć kropeczki. No dobra, na starcie, na rozpęd musimy się nauczyć, co, gdzie i jak jest ustawione i które kropeczki należy ze sobą łączyć, ale potem jest już bardzo czytelnie. Jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, to co najmniej Windows dziesięć, procesor taki jak Intel i pięć albo jakiś ekwiwalent, cztery giga ramu, a grafika taka jak G T X dziewięćset siedemdziesiąt, trzy giga wolnej przestrzeni na dysku mile widziane, a w zalecanej konfiguracji będzie to już Windows dziesięć, osiem giga ramu, a karta graficzna taka jak R T X tysiąc sześćdziesiąt. Moment, jest coś takiego jak R T X tysiąc sześćdziesiąt? Nie, <laughs> nie ma czegoś takiego. R T X-y zaczęły się od dwa tysiące, wcześniej były G T X-y. Co jest grane? Come on! Jeżeli chodzi o dostępne wersje językowe, to mamy udźwiękowienie mniej lub bardziej pełne w języku angielskim, a napisy w języku chińskim uproszczonym oraz tradycyjnym, francuskim, włoskim, hiszpańskim wersja na Hiszpanię, portugalski wersja na Brazylię, niemiecki i rosyjski. Niestety nie ma języka polskiego, co jest problematyczne, bo ta gra wymaga czytania ze zrozumieniem bardzo mocno, więc jeżeli jesteście na bakier z którymkolwiek z wymienionych tutaj języków, no to jest praktycznie niegrywalna. Macie chwilę bez mojego monologu?
You will answer my questions as usual. One for yes, two for no. Do you understand? Do you believe in extraterrestrial life? Are you currently restrained? Are you married? Do you work in law enforcement? Do you know who I am? Do you know who you are? Are you... Good. He's ready.
He was shot in the head at close range around two A M, just before closing time. As far as evidence, I got some surveillance footage from the bar and uh, some kind of list that I found on the deceased. Any chance you can work your operator magic and help find me an I D on the shooter? Thanks, operator. Okay, I'm sending over the files. Good luck.
This is our cutting-edge video analysis system, Tanner. Click on any relevant elements in the video to trigger an analysis. Go on, give it a whirl. Just like with the video, you can click on a photo for further analysis. The footage quality is insufficient for a proper I D, operator. You'll need to find another way to I D the killer. Looks like our victim is Henry.
I reasumując, wydaje mi się, że to jest świetny tytuł, jeżeli znacie język angielski i chcecie sobie pochillować wieczorem z zagadeczkami logicznymi, tudzież łączeniem kropeczek ze sobą, wygląda bardzo na tak. Tytuł ten normalnie kosztuje sześćdziesiąt trzy złote, w innych sklepach sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tutaj jest dziewięćdziesiąt dziewięć groszy taniej i w tym momencie jest za darmo. Wydaje mi się, że sześć dyszek to troszkę sporo za tego indyczka, ja bym takie dwadzieścia dwadzieścia pięć z własnej kieszeni dał, prawie że od ręki, a tutaj za darmo to jest bardzo uczciwa cena. To już jest tyle, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Życzę wam świetnych darmóweczek do przytulenia, odmeldowuję się i widzimy się za tydzień. Miłego do następnego i hej! Podoba ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WizzuEpic. Powiem wam, że podchodziłem do tego tytułu jak do jeża, zacząłem grać, było takie, a niekoniecznie to jest w moją mańkę, a potem o kurde, mam już za dużo materiału, wypadałoby przerwać nagrywanie i zmontować to, co mam.